W tym zadaniu musimy obliczyć długości odcinków A B i C D, korzystając ze wzoru na długość odcinka, a następnie musimy sprawdzić, który z nich jest dłuższy. W podpunkcie A na początku weźmiemy odcinek A B, czyli jest to pod pierwiastkiem i zapisujemy cztery, odjąć jeden do potęgi drugiej, czyli bierzemy x z naszych punktów, dodać i teraz bierzemy y, cztery odjąć minus dwa do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy trzy do potęgi drugiej, dodać sześć do potęgi drugiej. trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć plus sześć do potęgi drugiej to trzydzieści sześć, zatem otrzymujemy pierwiastek z czterdziestu pięciu. Sprawdzamy nasz drugi odcinek C D i będzie to z x bierzemy, czyli osiem, odjąć dwa do potęgi drugiej i zawsze bierzemy z tej drugiej liczby, czyli jakby od tyłu patrzymy. Najpierw D, a później bierzemy liczbę z C. Dodać i patrzymy na Y D, czyli minus dwa, odjąć dwa, czyli x z C do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy sześć do potęgi drugiej, dodać minus cztery do potęgi drugiej. sześć do potęgi drugiej to jest trzydzieści sześć plus szesnaście i jest to pierwiastek z pięćdziesięciu dwóch. Musimy sprawdzić, czyli odcinek C D musi być większy od odcinka A B. Pierwiastek z pięćdziesięciu dwóch musi być większy od pierwiastka z czterdziestu pięciu. Sprawdzamy teraz w podpunkcie B. I nasz odcinek A B jest równy i pod pierwiastkiem zapisujemy. Zaczynajmy najpierw od x z B, czyli mamy cztery odjąć x z A minus dwa do potęgi drugiej dodać. I teraz bierzemy y od końca, czyli najpierw od B zaczynamy. jeden odjąć trzy do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy sześć do potęgi drugiej, dodać minus dwa do potęgi drugiej, a jest to pierwiastek z trzydziestu sześciu dodać cztery, czyli pierwiastek z czterdziestu. I sprawdzamy drugi odcinek C D, czyli zapisujemy pod pierwiastkiem cztery, odjąć minus jeden do potęgi drugiej, dodać sześć, odjąć jeden do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy pięć do potęgi drugiej, dodać pięć do potęgi drugiej, czyli jest to pierwiastek dwadzieścia pięć plus dwadzieścia pięć i jest to pierwiastek z pięćdziesięciu. Sprawdzamy teraz odcinek C <clears throat> I jeszcze tutaj musimy sprawdzić, który z nich jest dłuższy. Czyli nasze C D musi być większe od A B, a będzie to pierwiastek z pięćdziesięciu większy od pierwiastka z czterdziestu. W podpunkcie C sprawdzamy odcinek A B, zaczynając najpierw od x z B, czyli mamy osiem odjąć trzy do potęgi drugiej, dodać minus dwa, odjąć minus dwa do potęgi drugiej. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy pierwiastek, a pod pierwiastkiem pięć do potęgi drugiej, dodać zero do potęgi drugiej i jest to pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć, i odcinek C D jest równy. Odcinek C D, czyli jest to pierwiastek i w nawiasie mamy dwa odjąć minus dwa do potęgi drugiej, dodać pięć odjąć dwa do potęgi drugiej, czyli jest to cztery do potęgi drugiej plus trzy do potęgi drugiej. Otrzymujemy sześć, dodać dziewięć, czyli jest to pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. I mamy tutaj odcinek C D i A B jest równy sobie, ponieważ wyszedł nam pięć i pięć.